Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie na kanale Guma Play the Game. Ja jestem Guma. Kontynu- jedziemy dalej z giereczką mm, Top Eleven. A więc tak, w dzisiejszym odcinku pokażę wam trening, treningi indywidualne dla, dla mm, pozycji S T, czyli napastnik. A więc wybierzemy piłkarza, wybieramy tego piłkarza, co ja robiłem, tego osiemnastolatka, zrobiłem mu szpeckę. Nie ten. Który to był? O ten. Ten dziubek. Tylko pamiętajmy, że dopiero go trenujemy, a spadną mu te szare. Czyli w-, dopiero za trzy sezony. Może dwa. Wtedy go trenujemy, tylko musimy awansować w lidze. Dobra, wybieramy. Yy, wybierz ćwiczenia. I tak. Technikę strzelania. Razy sześć iks. I gotowe, i trenujemy. I aż do oporu. Czyli, co oznacza do oporu? Jak już zauważymy, że nam już nie wbija żadnych tych, o, tu wam dla oporu, żadnych tych, tych punkcików, to znaczy, że już więcej nie pój-, nie, nie da rady go wytrenować i ćwiczenie zostało tak zwane zablokowane. Więc skończyło mu się, skończyłem, skończyła się możliwość już trenowania tego technika strzelania. Następnym podanie i strzał razy sześć iks. Gotowe. Wybierz piłkarzy. Tak samo tego gościa. Tak samo trening. Podanie i strzał. Trening. Pyk. Wchodzimy w gościa. Ja już chwileczkę. Umiejętności. I strzały trenujemy do stu procent na razie. Na razie do stu procent te strzały trenujemy. Tym podaniem i strzał.
Następne ćwiczenie. Umiejętność. Umiejętności też razy sześć iks. Gotowe. I więc wybierz piłkarzy. No to będzie ten sam. I tutaj tak samo umiejętność i dribbling do stu pięćdziesięciu procent trenujemy. Możemy nawet i więcej nabić, jeżeli nam się uda, ale raczej już pewnie nie nabijemy, bo ćwiczenie zostanie pewnie już zablokowane. Dobra. Kolejnym ćwiczeniem dla, dla S T jest szybki kontratak. sześć razy sześć iks. Gotowe. I trenujemy do oporu, czyli dotąd aż zostanie ćwiczenie zablokowane. Gra na sk-, potem kolejnym tym jest gra na skrzydle. sześć razy X. I tak samo ćwiczymy do oporu. Następnym ćwiczeniem jest kończenie jeden na jeden. Gdzie to jest? sześć, tak samo. sześć iks. Gotowe i ćwiczymy do oporu. Następnym, yy, następnym ćwiczeniem jest sprint. Też sześć iks. Gotowe. Ćwiczymy to, te, te ćwiczenie robimy tak samo do oporu, aż, aż nam zostanie y, ćwiczenie zablokowane. Kolejnym ćwiczeniem jest siłownia. Też sześć iks. Też sześć iks. Do, e, ćwiczenie robimy. O, sorki. Ćwiczenie robimy też do oporu, aż ćwiczenie zostanie zablokowane. Kolejnym jest przeplatanka. Też sześć iks. Też ćwiczenie robimy do oporu. Kolejnym ćwiczeniem jest stałe fragmenty. Też sześć iks. Gotowe. Ćwiczymy gościa. Czekajcie, chwilę, chwilę. Ćwiczymy gościa. Umiejętności.
To były stałe fragmenty? Aj, czekaj, bo już zapomniałem. Gotowe. Nie, szybko. Stałe fragmenty, tak. Stałe fragmenty, więc wybierz piłkarzy, to jest ten. Umiejętności, wchodzimy. Stałe fragmenty, strzały do trzystu procent. Trenujemy strzały do trzystu procent. Yy, do trzystu procent. Po następnym ćwiczeniem jest wybierz ćwiczenia. Gdzie to jest obrona? Anali- yy, potem jest analiza wideo. sześć iks. I trenujemy umiejętności, kreatywność do trzystu. Koło trzystu, dwieście osiemdziesiąt a trzysta. I następnym ćwiczeniem dla pozycji S T ja już wbiłem mu szybko, bardzo szybko mu wbiłem tą, tą umiejętną speckę, więc będzie gościu bardzo dobry według mnie. I kolejnym jest yy, ćwiczeniem dla pozycji S T. Zatrzymaj napastnika, też sześć iks. Gotowe. I ćwiczymy tutaj tego gościa. Umiejętności. Dribbling do trzystu. Dobijamy dribbling mu do trzystu. I tyle. To są ćwiczenia na pozycję S T. Indywidualne, zaznaczam. A jeszcze zapomniałem powiedzieć w poprzednim odcinku, że tokeny też zbieram. <clears throat> Darmowe tokeny. Tu macie propozycje na przykład różne, nie? I ja sobie któryś wybieram. Na przykład dwanaście, więc komplet dziewięć village, za, yy, no, dzie, no, dziewiąty poziom i dwanaście wam wpada, nie? Tutaj reach level sto pięćdziesiąt, czyli o, Candy Crush Crash, jedenaście tokenów wam wpada. I tak sobie gram w niektóre gry, bo lubię grać. O, reach level trzydzieści siedem, cztery tokeny. I ja sobie te właśnie gierki gram i zbieram sobie tokeny. I tak samo sobie... Oj, sorry. I tak samo sobie zbieram te tokeny.
I dzisiaj są związki meczowe, więc o, widzicie, jakiego przeciwnika dostałem. Oczywiście jestem na tym drugim koncie. Yy, o, sorry. Jestem na tym drugim koncie. Co mam poziom siedemdziesiąt siedem i wy widzicie, mam po siedemdziesiąt dziewięć procent, dostałem gościa pięćdziesiąt pięć procent, więc powinien, powinienem wygrać z gościem. Zwią- o co chodzi w związkach? Tłumaczyć to? To ma, może wytłumaczę. A więc dołączacie do jakiegoś związku, na początek obojętnie. Może nie obojętnie, ale im wyżej, im wyżej dołączycie, tym lepiej, bo dostajecie tokeny. Jest cała, jest cała ekipa, nie? Jest was sześciu. Prosicie o premię jakąś. Dodaję, żeby wam dali premię, a oni wam premię. Awansujecie coraz wyżej, im wyżej awansujecie w tym, ja jestem platy, srebrna? Druga srebrna, nie? I tam nie zależy yy, ten, na razie, żeby być w wysokim tym związku. Dopiero jak będę miał lepszą drużynę, to wtedy. No, widzicie. Łączysz siły ze znajomymi, rywalizujecie, w weekendy weźmiecie grać, bierzecie udział i to będzie punkty i oraz nagrody, nie? Miejsce w czołówce w grupie pozwoli twojemu Z P N-owi awansować grę w grupie ostatecznie, zapisz się w historii, nie? No i dodali teraz, nie? Nowe grupy, nie? Do Z P N. Diamentową. Ważne też jest y, te X jeden, X dwa, X trzy, czyli musicie być wysoko, im wyżej będziecie w tym, w, w lidze, tym lepiej, bo będziecie mieć y, na przykład ilość punktów potrojoną, jeżeli będziecie w pierwszej czwórce. A jak będziecie w pierwszej ósemce, to dwa, a jak, jak będziecie niżej, no to tylko X jeden, ale jak X jeden będziecie mieć, to nikt, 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 nikt was nie będzie chciał wziąć bardzo do związku. No, także tu można sobie poczytać. Tu wszystko pisze dokładnie, co, o co chodzi w związkach. Jest ranking, wyświetl ranking. Mamy w pierwszej setce jakichś Polaków? Nie widzę.
Są Elitarni Akademia. Ale kiedyś elitarni, jeszcze wcześniej jak były tylko do platyny, raz pamiętam, że mieli pierwsze miejsce na świecie, także tam grali najlepsi w tej, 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 w tym związkach. Dobra, co jeszcze? No i tutaj sobie oglądamy reklamy. Możecie też jeszcze, jeżeli ja nikomu nie każę kupować. Jak ktoś ma pieniążki, stać go na to, to może sobie robić tak. Kupować kartę Google Play. Za tę kartę Google Play kupujecie sobie, kupujecie sobie tokeny. A za tokeny kupujecie sobie zielone. Oprócz tego, że zbieracie za wideo, związków, z codziennego, z codziennego logowania, to jeszcze można w ten sposób sobie y, ten y, zbierać token, ten, zielone. I no i dobra, to by było na tyle. Będę się starał pokazać wam na każdą pozycję treningi indywidualne. Na pewno na A M L, na A M R, na M C, na M C, na D L, na D R, na golkipera. Na D C K chyba też yy, będę miał, ten, no mam treningi indywidualne, więc pokażę wszystko, tylko po prostu musicie się, ucie-, yy, no, trzeba być, musicie się uzbroić w cierpliwość. Także w tym odcinku to tyle na razie. Siema na razie i pozdro.